Na przestrzeni już prawie 30 lat Sony ugruntowało sobie bardzo mocną pozycję, jeśli chodzi o rynek konsoli do gier. W ciągu tego czasu japoński gigant zaprezentował również sporo ciekawych pod względem wizualnym modeli PlayStation, zaczynając od kanciastej jedynki poprzez bardziej już łagodnie wykończone PlayStation 3, no a kończąc na bliżej nieokreślonym kształcie PS5, ale moim skromnym zdaniem i tak o wiele lepszym niż jej prototyp. Jako stary retromaniak jednak najbardziej wolę te najprostsze kanciaste bryły z lat 90. i początku XXI wieku. W szczególności chodzi tu o Xbox Classic i PlayStation 2 Classic, znaną również pod nazwą FAT, czyli dwa prymitywne i prawie na równo wycięte klocki. Tak więc lata temu, kiedy w mojej rodzinnej Łodzi otwarto pierwszy MediaMarkt, a w gazetce promocyjnej zobaczyłem po raz pierwszy konsolę Playa drugiej generacji, to od razu ten model przypadł mi szczególnie do gustu. Jak już zapewne wiecie, w mojej kolekcji pojawił się 2 lata temu srebrny egzemplarz tej konsoli, który dzielnie od momentu zakupu działa do dziś. Szkoda jednak, że nie trafił się w tamtym czasie czarny egzemplarz w dobrej cenie, ponieważ jak już ktoś trafnie zauważył w jednym z komentarzy, na srebrnej bardzo widać rysy. Ale mimo tego się nie załamuję, ponieważ teraz na aukcjach i nie tylko pełno czarnulek w dobrych cenach. Jeśli chodzi o drugą generację, warto też wspomnieć o wersji Slim, czyli jakby to określić bardziej sprasowanej wersji FAT. Pierwsze modele tej konsoli były dostępne w sprzedaży od końca października 2004 roku, czyli 4 lata po premierze Grubaski. W Polsce natomiast, jak podaje portal Strefa PSX, był to grudzień 2004. Konsola była też o wiele tańsza od swojej poprzedniczki, przynajmniej porównując to do średnich zarobków w tym czasie. Do kolekcji moich playek dołączyła właśnie konsolka Slim, którą niedawno odebrałem z paczkomatu, no i którą za chwileczkę rozpakuję z pudła. W pudle natomiast znajduje się kolejne oryginalne pudło w wersji Slim. Jest ono dosyć mocno styrane, dlatego dodatkowo zostało zabezpieczone folią.
Jak widać, góra jest dosyć mocno powydzierana. Brakuje również oryginalnego styropianu, w której powinna znajdować się konsola z akcesoriami, ale zamiast tego zawartość jest zabezpieczona folią. W zestawie jest oryginalny pad Sony, gra FIFA Street, zasilacz niezbędny do odpalenia konsolki, okablowanie, główny bohater dzisiejszego odcinka, czyli konsola Slim, karta pamięci o pojemności 8 MB, no i przejścióweczka eurozłącza na kompozyt. Pad, który trzymam w ręku, jest w całkiem fajnym stanie. Gałki analoga nie są wyszczerbione i wytarte, jak to czasami bywa w używkach. Drążki również nie są powycierane do ogryzka. Analogi obracają się bez luzów, a przyciski wyraźnie odskakują po naciśnięciu. Czyli jest szansa, że gumki nie są jeszcze takie stare lub były wymienione. Karta o pojemności 8 MB przyda się do zapisywania stanu gier. W zestawie jest również gra FIFA Street. Fajnie, że do zestawów lombardy oraz prywatni sprzedawcy coraz częściej dołączają również gry. Jest to dobry zestaw startowy, jeśli po zakupie pierwszej konsoli chcemy od razu ją sprawdzić. Jedynym mankamentem jest to, że zazwyczaj są one w języku niemieckim. Wynika to z tego, że ostatnio jesteśmy zalewani sprzętem z wystawek zza naszej zachodniej granicy.
Płytka jest dosyć mocno zakurzona i posiada kilka drobniejszych rysek, ale po wyczyszczeniu nie powinno być problemów z odczytem. W odróżnieniu od wersji FAT tutaj już trzeba będzie podłączyć zewnętrzny zasilacz. Przypomina on zasilacz do laptopa, jednak napięcie wyjściowe jest o wiele mniejsze, bo 8,5 V. Jest to już inne rozwiązanie niż w PS1, gdzie wszystko było umieszczone we wtyczce. Z okablowania standardowo kabel zasilania oraz kompozyt. Bardzo jestem ciekawy stanu konsolki, ponieważ tak pięknie wyglądała na zdjęciach. Jednak tutaj trzeba być czujnym przy zakupie, ponieważ zazwyczaj te najbardziej wychuchane egzemplarze potrafią czasami rozczarować, kiedy już zobaczymy konsolę na żywo. Tutaj sprzęt jest owinięty w folię, co powinno go ochronić przed zarysowaniami podczas transportu, chociaż osobiście wolę stosować folię bąbelkową, która również powinna zabezpieczyć przed wstrząsami. Wierzch konsolki jest w dosyć dobrym stanie, jednak widzę tu jasnawe plamy, których nie uchwycił aparat na zdjęciach. Nie wiem, czy był to efekt czyszczenia jakimiś środkami chemicznymi, ale dosyć dziwnie to wygląda. Na froncie już jest lepiej, gdzieniegdzie jednak jest przykurzona. Model tego egzemplarza oznakowany jest jako SCPH 77004. Konsole, które zaczynały się od numeru 77, były produkowane w latach 2006-2007. Niestety nie udało mi się odnaleźć więcej informacji na temat niezawodności, jeśli chodzi o ten model, ale może ktoś z widzów miał lub ma egzemplarz o tym oznaczeniu, dlatego też byłbym wdzięczny, jeśli podzieliłby się w komentarzu z wrażeń z użytkowania tej slimki. Zobaczmy teraz, jak zachowuje się klapka otwierania napędu po przyciśnięciu otwarcia. Odskoczyła dosyć żwawo, jednak chyba sprężyna nie do końca popycha klapkę do pozycji, w której powinna się znajdować. Tymczasem nie ma co narzekać, ponieważ nawet w tej pozycji nie do końca otwartej powinno się spokojnie umieścić płytę w napędzie. Sprzęt najwyraźniej gdzieś długo leżakował, ponieważ pod klapką też jest warstewka kurzu. W slimkach Sony zadecydowało już umieścić wejście na kabel Ethernet. Obok jest również wyjście optyczne oraz standardowo wyjście audio-wideo. No a dalej już mamy tylko otwory wentylacji. Złącza kart pamięci nie wydają się uszkodzone, także nie powinno być problemu ze stykiem.
Na froncie udało się nawet pomieścić jeszcze dwa złącza USB. Jeśli chodzi o wielkość, konsola jest minimalnie większa od zeszytu w formacie A5, natomiast grubość powinna się zmieścić w dwóch takich zeszytach po 100 kartek. Pudełko w stanie mocno średnim, o ile spód i boki kartonu jeszcze jakoś się trzymają, o tyle góra jest niestety w stanie fatalnym i praktycznie zostały same podarte resztki. Informacje zawarte na tyle pudełka również są trochę wydarte w niektórych miejscach. Porównując obie wersje konsoli, PlayStation 2 Slim wydaje się bardzo malutka. I aż jestem pełen podziwu, że na tak malutkiej powierzchni frontu projektantowi Teyu Goto, temu samemu co zaprojektował pierwszą generację konsol od Sony, udało się zmieścić wszystkie sokety, złącza i przyciski. Już niedługo będę podłączał konsolkę, ale najpierw niewielki upgrade stanowiska gamingowego, czyli podmiana kineskopowca na płaski ekran. Oczywiście jest to zdobycz śmietnikowa w formie telewizora LCD Panasonic. Ogólnie wygląda na to, że nie jest on uszkodzony, matryca wydaje się w porządku i nie pęknięta w żadnym miejscu. Jedyny drobny mankament znajduje się w górnych rogach ramki. Są one delikatnie pęknięte w tych miejscach, ale ogólnie całość ramki się trzyma. Już widzę pierwszy plus tego telewizorka, czyli podwójne wejście HDMI, 2 euro komponentowe oraz kompozytowe. Jest również wyjście S-Video. Kolejnym ciekawym znaleziskiem jest drugi telewizor z ogromnym ekranem. Według informacji z neta jest to aż 43 cale firmy Telefunken. No i na deser był taki DVD manty z okablowaniem. Jak widać na zdjęciach, Telefunken odpalił, jednak kolory zostawiają wiele do życzenia. Praktycznie matryca wyświetla tylko dwa odcienie fioletu i niebieskiego. No i prawdopodobnie w tym przypadku LEDy już są na wykończeniu, dlatego muszę sprawdzić ewentualny koszt listw do tego modelu i czy w ogóle naprawa byłaby opłacalna. Jeśli już mowa o LEDach, święty Mikołaj zostawił również pod śmietnikową choinką zestaw do podświetlania, który świetnie się tym razem nadał do dekoracji mojego szklanego stolika stanowiska gamingowego. Myślę, że na nadchodzące święta będzie to dawać fajny efekt i nastrój do retro giercowania.
Sprzętu już tyle się gromadzi, że chyba nie upcham tego na jednym stoliku. Zostają tu tylko dwa rozwiązania, albo dostawić kolejną podstawkę pod telewizor, albo jak to zazwyczaj mają kolekcjonerzy, wyjazd ze wszystkim na specjalną szafkę. Teraz pozostaje podłączyć wszystkie akcesoria pod odpowiednie gniazda i za chwilkę można odpalać konsolkę. Dużym plusem jest to, że wszystkie trzy generacje Playa mają ten sam typ złącza audio-wideo, dzięki czemu nie trzeba ciągle grzebać w kablach. Chociaż w przypadku trójki zalecałbym stosowanie HDMI, jeśli jest to tylko możliwe. Natomiast starsze wyjścia audio-wideo świetnie nadają się do poczciwych kineskopowców. Na przykład jak ten stary Samsung, którego dorwałem na facebookowej śmieciarce. No i w przypadku Xboxa Classic spisał się bardzo dobrze i przyjemnie grało się na tym ekranie. Na koniec pozostało podłączenie wtyczki zasilania w żółtym sokecie. Konsolę zazwyczaj staram się podłączać do gniazda euro, zwanym także SCART lub po mojemu tak zwana szczotka. Jak podaje Wikipedia, ze względu na niską jakość obrazu kabla kompozytowego w Europie wprowadzono złącze SCART, dlatego myślę, że jest to lepsza alternatywa niż podłączenie kabla, który jest w zestawie. Wszystko już na swoim miejscu, tak więc mogę powolutku uruchamiać playkę. Na początek jednak zobaczymy, czy w ogóle telewizorek odpali po podłączeniu do sieci. Jak na razie jest reakcja, no i po chwili obraz zaczął śnieżyć. Trzeba tylko teraz AV przełączyć na odpowiednie złącze euro. Jak widać, na dzień dobry mamy do wymiany bateryjkę, ale to ogólnie standard w nieodświeżanych konsolach. Dźwięk w porządku, charakterystyczny dla dwójki szum wydobywa się z dwóch głośników w telewizorze. Przeskoczę sobie teraz do ustawień. Ustawię teraz proporcje ekranu, aby wszystko ładnie się zmieściło w ramce matrycy. Natomiast resztę ustawień zostawiam tak jak jest. Z telewizorka jestem zadowolony, bo jak na razie ładnie wyświetla kolory i nic mu się nie dzieje. Sprzęt udało się uratować przed osobnikami, którzy dla beki potrafią kopnąć taki telewizor stojący na śmietniku lub po prostu poskakać sobie po matrycy. Teraz zobaczmy, w jakim stanie jest karta pamięci.
Troszkę stanów gier mamy tutaj zapisanych, dlatego niezbędne będzie prawdopodobnie formatowanie. No i pora załadować teraz jakąś gierkę, aby już przejść do normalnych testów. W te zimowe dni najlepiej zacząć od cieplejszych klimatów, czyli słonecznej plaży w Vice City. Ładowanie gry wydaje mi się trochę dłużej trwa niż w tradycyjnym grubasku, no i też bardziej słychać skakanie lasera po płycie. Ale te same odgłosy mam w malutkim PS1, czyli prawdopodobnie obudowa tak przenosi te dźwięki pracującego lasera. W opcjach telewizora również zmieniłem sobie proporcje na 14:9, ponieważ w przypadku Vice City większe rozdzielczości wyglądają fatalnie na tym ekranie, ale za to kolorki wyświetlane są poprawnie i nie dopatrzyłem się na matrycy żadnych przebarwień czy też przekłamań kolorów. Na Allegro możemy znaleźć nawet przejściówki ze zwykłego wyjścia AV konsoli na HDMI do podłączenia z nowszymi telewizorami, ale ogólnie to odradzam, ponieważ już przetestowałem te wynalazki. Ogólnie mówiąc, to urządzenie według mnie tylko wyostrza obraz, natomiast na ekranie i tak pozostaje pikseloza. Pad również daje radę i analogi pracują bez zarzutów. Częstą bolączką padów w PS2 i nie tylko, bo w Xboxie też to występuje, jest uszkodzenie mechanizmu od analogów. W innym padzie, kiedy grałem w GTA, objawiało się to tak, że postać zaczynała nagle sama chodzić. Dopiero po stuknięciu gałką problem znikał, ale po pewnym czasie było to samo. Dlatego zazwyczaj po kupnie używanego i nieodświeżanego pada warto sobie te mechanizmy wymienić. Zobaczę teraz, jak będzie chodziła gra dołączona do zestawu, czyli FIFA Street. Właściwie na padzie miałem styczność ze zwykłą Fifą. Zobaczmy, jak to będzie w przypadku wersji Street. Anglia kontra Brazylia z czasów, kiedy można było z przyjemnością popatrzeć na grę. Sterowanie jest dosyć proste i nie sprawia większych problemów na tak małym boisku. Płytka również nie zacina się w napędzie, dlatego myślę, że jeszcze długo posłuży.
Na pełnym ekranie już o wiele lepiej wypada GTA 3, gdzie grafika nie jest tak rozmazana jak w Vice City. Laser tymczasem pracuje już cichutko, gra chodzi płynnie. W Liberty City z trójki już chyba znam na pamięć i z zamkniętymi oczami mogę dotrzeć w każde miejsca. Ogólnie jestem bardzo zadowolony z pracy sprzętu, jest to kolejny dobry zakup, no i z czystym sumieniem mogę polecić konsolkę jako niewielkie urządzenie do odświeżania wspomnień. Tak więc, moi drodzy widzowie, na dzisiaj to już wszystko. Jeśli chodzi o konsolę, seria będzie kontynuowana. Kolejnym bohaterem będzie Xbox 360 albo One. Niestety na chwilę obecną jeszcze waham się z ofertami kupna, tak więc nie mogę zapewnić, która z nich znajdzie się w kolejnym odcinku. Tymczasem dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!